Cześć moi drodzy, dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić taki porządny gacha edit, więc na początku naklikamy, kurde, tutaj, na to, znaczy, no na to, no to ja sobie nakliknęłam, no i mamy tutaj takie znaczki tu na dole, no i ja nakliknęłam na ten środkowy, bo jest najbardziej potrzebny. No i pierwszą rzeczą, co robimy, to zaznaczamy rzecz, którą będziemy kolorować, bo to służy do tego, jeśli ktoś nie wie, to służy do tego, żeby jak kolorujesz, to żeby jak nad tym kolorujesz, to nie wyjeżdżasz na inne części. Więc ja sobie tutaj pozaznaczam wszystko. No i się widzimy za chwilę. Chciałabym wspomnieć, żebyście zaznaczyli porządnie każdy szczegół tego, co chcesz zrobić, pokolorować. Ja muszę zaznaczyć niestety wszystkie włosy tutaj u moich gacha edit, u moich gacha postaci. W ogóle napiszcie, czy wy też robicie gacha animację, a poza tym a tak naprawdę to ich nie wystawiacie. Napiszcie to. No więc gdy już mamy wszystkie części porządnie pozaznaczone, to sobie wchodzimy na swój taki dosyć gruby pędzel. Moim dosyć grubym pędzlem jest on i zaznaczamy sobie, bierzemy sobie biały kolor, no i zmniejszamy tą część farbowania i czemu to jest takie małe? Sobie zmniejszamy wielkość tego naszego jakby pędzla i zapomniałam wspomnieć, że musimy to robić w taki sposób, żeby włosy wyszły ładnie. No, może to mi nie wyszło do końca tak ładnie, bo te kratki mi wszystkie tak przeszkadzają mi, tak trudno mi w ogóle. Tak mało widzę przez te kratki. Okej, więc jedną włosy już mamy. Teraz bierzemy następne włosy. W ogóle pokażę Wam, jak będę kończyć, jak będę zapisywać te moje wszystkie gacha edity. Znaczy ten, no to Wam pokażę moje wszystkie gacha edity. Więc już mamy wszystkie włosy zakończone. Wiecie, trzeba zrobić, naklikamy na tą samą część i naklikamy tutaj. Poczekajcie. Patrzcie, naklikamy tutaj na to takie. O, widzicie? I nam przestaje się to świecić i teraz możemy malować po wszystkim. No i drugą rzeczą, którą zawsze robię, to patrzcie. O nie, oczy jej się Jezu. Muszę naprawić mój kryzys, zaraz do Was wracam. Dobra, moi drodzy, naprawiłam kryzys, po prostu mi się te rzęsy zafarbowały na biało, bo przez przypadek, gdy zaznaczyłam włosy, pewnie musiałam zaznaczyć na oczy. No i drugą rzeczą, którą robimy, to ja zawsze robię takie coś.
I zawsze przytrzymuję na kolorze, który chcę. No i sobie biorę kolor i ja zasłaniam buzię. U każdego tak zrobię, bo każdy ma w sumie taki sam kolor buzi. Kurde. Ja zawsze to robię, ja muszę mieć swoją twarz. Ja muszę. Tutaj będzie taki mały kłopot, bo ona jest taka trochę... O, no i zobaczcie, nie ma buzi, więc trzeba dorysować własną buzię. Ja sobie teraz zmniejszam, biorę na mój ulubiony, na lepszy. W sumie on też się mocno robi, ale to nic. No i ja zawsze robię tutaj takie o przerwy. Między zębami też robię takie mini przerwy, bo mi się w ogóle to fajnie, mi się to nawet podoba, jak robię te przerwy. Napiszcie w komentarzach, czy lubicie Gacha Edity. Bo ja lubię bardzo tak w sumie. Mówię wam szczerą prawdę. Na innym paincie mam jakby 100 razy więcej tych Gacha Editów. Ale no nie będę wam ich pokazywać wszystkich. Chyba, że jeśli będzie pod tym filmem 10 łapek w górę, to pokażę wam moje wszystkie Gacha Edity. No. I teraz następną rzeczą, którą robię, to takie coś. Biorę taki fioletowy i biorę na taki jasny. No i tutaj znowu robię, żeby kolor prześwitywał i obrysowuję oko. I nie biorę tego, żeby nie wyjechać. O nie, i tutaj będzie problem. Dobra, nie jest tak źle. Bo ja mam w ogóle tak dziwnie ustawione, że zobaczcie. Nie, poczekaj. O. Jest tutaj tak i tak przejadę, no i mi się w ogóle wszystko zmienia. Ale nawet dobrze wyszło. Tylko że tam trochę. W ogóle napiszcie, czy mamy robić takie filmy, na których pokazuję jakby moją twarz, bo jest taka możliwość. Już tutaj muszę wszystko porządnie zamalować. Każdy szczegół tego oka. No bo zobaczcie. Ten jeden mały szczegół, który cię tak denerwuje.
A nikt go nie widzi przecież. Dobra. Robimy następne oko i widzimy się, jak skończę. Skończyłam obrysowywać oczy, oczy wyglądają tak moim zdaniem nieźle. Nie obraźcie się, jeśli wam się nie będzie po prostu to podoba, bo ja jestem jakby takim początkującym. No i drugą rzecz, którą robię.
Bo mi kupił,
Zobaczcie. Robię takie coś.
no nie wiem, może było. No bo jak nam za złoty 202 złote kila, był Lidl.
Takie coś.
Czyli nie to.
Każda postać po prostu musi mieć jakiś znak, bo ja po prostu bez tego bym nie przeżyła.
8,50? No.
Każdy znak oczywiście ma swój kolor.
Że kaban, to u nas.
Jezu.
Chyba.
O.
Kaban to u nas. Nie, na nas
Ja lubię w ogóle robić gacha edity. Piszcie, czy wy też lubicie.
a kaban to był
To mi tak nie wyszło dosyć. I tutaj jak zwykle nasza jest wkurzona, jak zwykle ja muszę być wkurzona na coś. Tu, tu, tu. <laughs> Więc tak wygląda nasz gacha edit. Piszcie po więcej. Pa.